Serdecznie. Dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu. I będę dzisiaj dla Was robiła rozkłady z kart Tarota, z kart Lenormand. Możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim, na przykład na najbliższy tydzień, czy wsparcia w miłości. Witajcie serdecznie.
Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności do sytuacji, o którą pytacie.
Dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu. I będę dzisiaj dla Was robiła rozkłady z kart Tarota, z kart Lenormand.
Jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź tutaj podczas dzisiejszego wieczorku, to poproszę, abyście pisali do mnie SMS-y i w treści SMS-a witajcie serdecznie, jeżeli chcecie, żebym podawała dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu.
Możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim, na przykład na najbliższy tydzień, czy wsparcia w miłości, wizja. Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności sytuacji, o którą pytacie.
SMS-a anonim.
I będę dzisiaj dla Was robiła rozkłady z kart Tarota, z kart Lenormand.
Jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź tutaj podczas dzisiejszego wieczorku, to poproszę, abyście pisali do mnie SMS-y i w treści SMS-a witajcie serdecznie, tylko dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu.
Możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim, na przykład na najbliższy tydzień, czy wsparcia w miłości, wizja. Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności sytuacji, o którą pytacie.
Anonim.
I będę dzisiaj dla Was robiła rozkłady z kart Tarota, z kart Lenormand.
Jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź tutaj podczas dzisiejszego wieczorku, to poproszę, abyście pisali do mnie SMS-y i w treści SMS-a witajcie serdecznie, tylko dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu.
Możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim, na przykład na najbliższy tydzień, czy wsparcia w miłości, wizja. Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności sytuacji, o którą pytacie.
Anonim.
I będę dzisiaj dla Was, jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź Lenormand, możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim,
Mam SMS-a. Jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź tutaj podczas dzisiejszego wieczorku, nie napisał Pan anonim, więc mogę chyba podać, ale dobrze. Pan Krzysztof i w treści 11.
na najbliższy tydzień, czy wsparcia w miłości, wizja.
Witajcie serdecznie, tylko dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu.
Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności sytuacji, o którą pytacie.
Anonim.
I będę dzisiaj dla Was, jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź Lenormand, możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim,
Mam SMS-a. Jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź tutaj podczas dzisiejszego wieczorku, nie napisał Pan anonim, więc mogę chyba podać, ale dobrze.
na czwartym roku numerologii miłości, wizja.
Pan Krzysztof i w treści 11. Wizja.
Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności sytuacji, o którą pytacie.
Trwa tylko dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu. Rozkład dla pana Krzysztofa.
I będę dzisiaj dla Was, jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź Lenormand, możecie poprosić też o jakieś karty z przesłaniem anielskim,
Panie Krzysztofie, pan pyta, żeby jeżeli chcecie otrzymać odpowiedź możecie też o miłości oraz nie napisał Pan anonim, więc mogę chyba podać, ale dobrze.
na czwartym roku numerologii miłości, wizja.
Pan Krzysztof i w treści 11. Wizja.
Czy jakieś, mam różne oczywiście, także będę ewentualnie dobierać w zależności sytuacji, o którą pytacie.
Trwa tylko dzisiaj wieczorek wróżb od 18 do 19, czyli mamy godzinę czasu. Rozkład dla pana Krzysztofa.